Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawcy moim. I prawdziwy klimat świąteczny. Zobacz, Piotrze, kolejny dzień naszych spotkań.
Pozwolisz, że ci przerwę. Zauważyłem biały obrus, czyli krótko mówiąc jesteśmy bardzo blisko już Świąt Narodzenia Pańskiego.
Tak. Tak, bo zobacz, na pierwszym naszym odcinku tego drugiej części Adwentu stół był pusty i brudny.
Zakurzony, jak często nasze serce.
Tak. Drugiego dnia powycieraliśmy go. Już był kolejny etap.
Zachęciliśmy do oczyszczenia się, starcia brudów.
Tak jest. I dziś pojawił się obrus, taki przypominający trochę biały, bo to może z perspektywy ekranu inaczej wyglądać.
Światło, nie wiadomo, tak.
Ale właśnie, to jest też taki symbol, yy, możemy tak to może symbol porównać, ale porównać do duszy, prawda, że naszej ludzkiej, że ona też się oczyszcza w ramach przygotowania. Czyli jeżeli pracujemy nad tym przygotowaniem, to jakby postępujemy w tej pracy do przodu.
Tak, a postępując w pracy do przodu, stajemy się poniekąd tak jakby nawróceni i lepsi. Przykładem jest omawiane wczoraj puste miejsce przy stole, które symbolizuje nam otwartość i mówi o wzajemnej miłości, tak?
Wczoraj puste miejsce przy stole i znaczenie tego, naszej intencji. Tak, ale żeby też zaistniała miłość, potrzebne jest przebaczenie. I stąd też mamy symbol przebaczenia, miłości, przyjaźni i serdeczności, jakim jest opłatek.
O!
I zobacz, że my tym chlebem, bo opłatek to nic innego jak chleb, łamiemy się przy wigilijnym stole i czynimy to na początku.
Dokładnie. Ja bym, ja bym nawet powiedział, że nie łamiemy się, bo łamiemy się to jest takie współczesne. Dzielimy się.
Dzielimy się opłatkiem. O, widziałeś?
Czyli dzielimy się opłatkiem, dzielimy się miłością, dzielimy się sobą. Robimy to na początku po to, aby później właśnie spożywając sobie wieczerzę wigilijną, dzielić się wszystkimi zmartwieniami, radościami i tym wszystkim, czym żyjemy.
Taką wstawkę zrobię, że dobrze, że jesteśmy we dwóch tutaj, bo właśnie ja coś mogę powiedzieć, ty coś dopowiesz i dzięki temu do ładnego konsensusu dochodzimy.
No, ale to chyba o to chodzi w rozmowie, dialogu.
<laughs>
Nie monologujemy, tylko rozmawiamy.
Uwierz mi, że wiele osób podejmuje dialog, żeby kogoś przekonać i narzucić mu swoje zdanie. I to właśnie też ja bym nawiązał do tej symboliki opłatka, jakim jest pojednanie, bo często tak jest, że ludzie przyjeżdżają na Wigilię i są ze sobą skłóceni jako rodzina.
Wiesz co, to też pomaga na przykład w składaniu życzeń.
Ale to o życzeniach powiemy jutro.
Tak, tylko nie, nie, to nie chodzi o same życzenia, tylko o składaniu życzeń, bo czasami człowiek mówiąc życzenia wchodzi w to, co ty mówisz, że przekonuje do swojej racji, nie? Mówiąc życzenia, przekonujesz do swojej racji, więc wtedy wychodzisz z opłatkiem i tak naprawdę dzielimy się, nie?
No tak, tylko kwestia jeszcze, jak wykorzystamy ten opłatek, czy będziemy go chcieli też, tak jak było w przypadku, mówiliśmy, pustego miejsca przy stole, potraktować tak bardzo opieszale, jest, bo jest, czy będziemy chcieli wykorzystać do tego, żeby nawet temu drugiemu człowiekowi, którego może gdzieś nie lubimy, spojrzeć prosto w oczy.
No spojrzeć prosto w oczy i dać taki znak, że ja wychodzę do ciebie z chlebem miłości, krótko mówiąc, tak? Były kiedyś takie chlebki Caritasu miłości.
Tak, chleb miłości.
Wychodzę, żeby się z tobą podzielić życzliwością, którą mam w sobie, którą poprzez przygotowanie, poprzez wszystko nosi już teraz w oczyszczonym sercu, chcę się z tobą podzielić, co może oznaczać, oczywiście wystawiam do ciebie rękę na przykład na przebaczenie, pojednanie, pogodzenie się, a po prostu może na to, że jesteśmy razem, nie? Czyli symbol chleba.
Tak, a ja bym chciał jeszcze zwrócić na jeden aspekt uwagę. Bo mówimy o opłatku i z perspektywy tej materialnej jakości chleba, to on się niewiele różni od tego chleba eucharystycznego. Tylko chodzi o to, żeby sobie tak przestrzec, żeby nigdy nie porównywać opłatka do Jezusa w Komunii Świętej.
Początkowo od komunikantów.
Bo mimo, że materialnie on bardzo przypomina, to jednak mówimy o zwykłym opłatku, którym się łamiemy, który jest symbolem miłości, przebaczenia, a w przypadku Komunii Świętej mówimy o samym Chrystusie. Żeby nigdy tego błędu nie popełniać, bo to także jest wyraz naszej wiary.
Tak, i pamiętam, miałem taką kiedyś rozmowę, że jak to jest, że dzielimy się opłatkiem przy wigilijnym stole, a przecież ta osoba jest niepojednana z Panem Bogiem, czy ona nie powinna przyjąć ciała pańskiego. Dlatego no ważne jest to, co powiedziałeś, żeby wytłumaczyć też, nie? Bo my często
A może tak być, że to dzielenie opłatkiem będzie przyczynkiem do tego, że ktoś później przystąpi do spowiedzi świętej, czyli wykona tą drogę, o której my tu mówimy od samego początku i przystąpi do Komunii Świętej.
od samego początku oczyszczenia, zmienienia. No dobrze.
I mogą to być najpiękniejsze święta.
Dzisiaj się nie będziemy z wami dzielić opłatkiem. Przyjdzie na to pora pewnie i czas.
Bo jeszcze nie czas, jeszcze jesteśmy w przygotowaniu.
Cały czas się przygotowujemy. A teraz łyk dobrej kawy i lecimy do obowiązków.
Łyk kawy i do obowiązków.
Trzymajcie się.